Naprawdę nie jest sztuką, żebyś zajadała się, zajadał się wiadrem suplementów, żeby zastanowić się, co stoi za twoją odpornością, tudzież za brakiem tej odporności. Kiedy już jest tak źle, że trzeba używać bardzo ciężkiej artylerii, że tak się wyrażę, za chwileczkę będziesz mieć otwarte wrota dla każdej innej infekcji, bo nie masz już armii obronnej, bo została ona wybita.
Dorota Gudaniec.
Brrr, chyba się trochę zimno robi za oknem. Jesień zaczyna być już taka mało przyjemna. Kończy się ten piękny czas złotej polskiej jesieni. Zaczyna się czas pluchy. Za chwileczkę będzie chłodno, za chwileczkę przyjdzie jeszcze więcej ciemności, będzie mróz, za chwilę śnieg, a pomiędzy tego wszystkiego, pomiędzy tym wszystkim oczywiście będą infekcje, będą choroby. I będziemy mówić, że no ostatecznie na jesień to każdemu się należy odrobina pochorowania. Serio? Uważam, że nie. Odporność to nie jest coś, co jest okresowe, ale z drugiej strony no, w jakimś momencie trzeba zacząć o nią dbać. Jeżeli masz tak, że każdej jesieni albo każdej wiosny zaczynasz czuć się po prostu fatalnie, a twoje najbliższe otoczenie prątkuje, a ty po prostu łapiesz każdego możliwego patogena i boli cię głowa, i masz chrypkę, i zaczyna się stan podgorączkowy, i zaczynasz kaszleć, już nie mówiąc o tym, że z nosa ci cieknie, to naprawdę nie ma gorszego momentu, ani lepszego momentu, żeby zacząć o siebie po prostu dbać pod względem odporności. Gdzie mieszka nasza odporność? Otóż układ odpornościowy to nasza armia, armia limfocytów, monocytów, cytokin, armia, która funkcjonuje idealnie pod warunkiem, że ma dobre zarządzanie. Między innymi o układ odpornościowy będzie świetnie dbał układ endokanabinoidowy. W ogóle przypominam, przypominam, że układ endokanabinoidowy dogaduje się z każdym układem i z układem odpornościowym oczywiście też. Układ odpornościowy bierze udział w każdym tak naprawdę schorzeniu. Nawet kiedy mówimy o takim zjawisku, jakim jest epilepsja, która jest ewidentnie chorobą układu nerwowego, to układ odpornościowy w tym będzie się również odnajdywał, ponieważ jednym z czynników wywołania napadu czy indukcji napadu padaczkowego będzie stan zapalny, a on powstaje, jak wiemy już, w układzie odpornościowym. Dlatego tak bardzo, tak bardzo zachęcam do tego, żeby niezależnie od tego, czy masz ten układ świetny, czy trochę mniej świetny, to jednak mieć tą świadomość, żeby dbać, dbać i dbać.
Bardzo ważny dla układu odpornościowego jest stres, odczuwanie stresu. Jeżeli będziemy pozwalać sobie na to, żeby żyć w napięciu, żeby to napięcie nie było rozładowane, jeżeli nie będziemy świadomie reagować na y, sytuacje, które są dla nas stresogenne, to układ odpornościowy będzie pierwszy, który dostanie po łapkach za, za to, że nie zarządzamy odpowiednio stresem. Układ odpornościowy potrzebuje odpoczynku, ale potrzebuje też bardzo konkretnych zjawisk, takich jak witamina D trzy, jak witamina K dwa M K siedem, jak cynk, jak selen, jak witamina K, jak prawidłowe odżywianie, jak równowaga kwasowo-zasadowa. Te wszystkie elementy będą budować nasz układ odpornościowy, ale do tych elementów też warto zaliczyć konopie. Konopie i ich związki aktywne mają bezpośredni wpływ na poszczególne obszary układu y, odpornościowego. I tak na przykład C B D będzie bardziej współdziałać z układem limfocytów, a C B G będzie bardziej działać z układem monocytów. A to wzajemnie się będzie przepięknie nam uzupełniać i w synergistyczny sposób działając, działać na naszą korzyść. Emocje w układzie odpornościowym też odgrywają gigantyczną wprost rolę. Jeżeli mówimy o zaburzeniach układu odpornościowego, to z metaforycznego punktu widzenia mówimy o psychobiologicznym aspekcie braku granic, przekraczaniu granic, granic, które są niewytyczone albo są pogwałcone. Warto się zastanowić nad tym, czy żyjemy w sposób, w którym wiemy, jakie są nasze granice, potrafimy ich obronić, potrafimy nie pozwolić na to, żeby ktokolwiek je przekraczał. Oczywiście to jest tylko jeden z wielu aspektów. Dzisiaj nie czas i miejsce, żeby mówić o szczegółach, ale jeżeli ten temat Cię interesuje, jeżeli chcesz rzeczywiście wesprzeć swój układ endokanabinoidowy, swój układ odpornościowy, jeżeli nie chcesz padać ofiarą patogenów, wirusów, grzybów, bakterii i temu ogólnemu trendowi, który mówi o tym, że jesienią wszyscy chorują, a przynajmniej wszyscy smarkają, to zapraszam Cię, zapraszam Cię, żeby zgłębić ten temat, żeby zindywidualizować ten temat, żeby zastanowić się, co stoi za Twoją odpornością, tudzież za brakiem tej odporności. Być może jest to połączone bardziej z aspektem psychobiologicznym, być może rzeczywiście Twoje ciało potrzebuje szerszego wsparcia. Być może drobny myk spowoduje, że się wykaraskasz z tej spirali i z tej niemocy. Bo co się dzieje, kiedy tego nie zrobisz?
Jedna infekcja będzie gonić drugą infekcję. Mówimy tu też o zjawisku tak zwanego dołu immunologicznego. Jeżeli w wyniku infekcji dochodzi do jakiegoś, dajmy na to, zapalenia, w wyniku tego zapalenia ktoś ci ordynuje leczenie, na przykład antybiotyk, to zwróć uwagę na słowo antybiotyk, antybiota, czyli coś, co zabija naszą mikrobiotę. Nie tylko patogenną niestety, ale również tą saprofityczną, czyli tą pozytywną. Efekt jest taki, że po leczeniu na przykład zapalenia płuc, za chwileczkę będziesz mieć otwarte wrota dla każdej innej infekcji, bo nie masz już armii obronnej, bo została ona wybita antybiotykiem. Nie mówię tego po to, żebyś nigdy nie korzystał, nie korzystała z antybiotyków, jeżeli jest taka potrzeba. Oczywiście, że trzeba. Natomiast nie możemy tego nadużywać i warto wiedzieć, jak się zrewitalizować po tym, kiedy już dochodzi do takiego zdarzenia. Dbanie o układ odpornościowy to dbanie przede wszystkim o jelita, to dbanie o mikroflorę bakteryjną, to dbanie o układ endokanabinoidowy, to dbanie o odżywianie, które jest żywe, bo tylko żywa żywność, nieprzetworzona, żywność na przykład bogata w kiszonki, bogata w procesy pofermentacyjne, będzie żywnością, która będzie rewitalizować i odbudowywać nasz układ odpornościowy. Pamiętajmy też o tym, że bardzo poważne schorzenia, takie jak nowotwory, też się inicjują w układzie odpornościowym. Więc warto mieć tego świadomość, warto o niego dbać, warto dołożyć starań, żeby nie dochodziło do sytuacji, w których musimy się już leczyć. Kiedy już jest tak źle, że trzeba używać bardzo ciężkiej artylerii, że tak się wyrażę, żeby sobie pomóc. Można temu przeciwdziałać, można budować swoją odporność spacerami, dobrymi emocjami, dbałością o granice, dbałością o odżywianie, dbałością o mądrą, sensowną suplementację. Nie można przecenić tutaj roli witaminy D trzy, ale zanim zaczniesz się suplementować, skonsultuj to z kimś. Zastanów się, czy bierzesz odpowiednie suplementy, czy w odpowiedniej dawce, czy twój organizm jest w stanie prawidłowo korzystać z tych suplementów, bo naprawdę nie jest sztuką, żebyś zajadała się, zajadał się wiadrem suplementów, bo pamiętaj o tym, że jeżeli będzie tego nadmiar, to każdy suplement to też jest jakaś otoczka, jakiś spulchniacz, jakiś wypełniacz, jakiś koloryzant i to też nadmiarowo może przynieść więcej szkody niż pożytku. Dlatego im prościej, tym lepiej, ale z pełną świadomością, po to, żeby było skutecznie, żeby było mądrze, a nie dużo.
Tego Ci życzę tej jesieni. A ja zaraz idę na spacer.